Do pytania w takim razie zapisał się pan Artur Dziambor, Konfederacja. Bardzo proszę.
Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo, no pędzicie z tym tak, jakbyście myśleli, że od tego się pali kalorie. Natomiast chciałem powiedzieć, że również walczycie z językiem polskim. Pan Łukasz Schreiber wczoraj powiedział, podatek cukrowy to niestosowna nazwa, to najwyżej pewnego rodzaju opłata. Ale nie chodzi o podatki, żeby komuś zabrać pieniądze, tylko o zdrowie Polaków. Staramy się obniżać podatki na tyle, na ile to możliwe. To jest pana cytat. Gratuluję. To jest tak. Podatek to nie jest podatek, tylko opłata. Nauczcie się wreszcie. Czas się nauczyć. Tak? PiS nie podwyższa i nie tworzy podatków, tylko opłaty. Czas się nauczyć. Poza tym to dla naszego dobra. Starają się też obniżać podatki, ale im nie wychodzi. Są strasznie nieskuteczni. Zawodzicie wszystkich Polaków. Skuteczność macie zerową w tym obniżaniu podatków. Proszę państwa, to jest podatek cukrowy. Ja uwielbiam słodycze. Ja tę sprawę będę traktował osobiście. Czekam na odrzucenie.
Dziękuję, panie pośle.